Siema, z tej strony Nata, a ze mną jest...
Nie. Paulina.
Tak, dzisiaj Paulina kupuje Morgana i pokażemy też, jak wyrzutnie na farmie Steve'a no i tyle. I bardzo dziękujemy za te 20 subskrypcji aktualnie, co się znajduje u nas na kanale i za...
Ty tak wybiło, czy ty podjechałaś?
Ja podjechałam. <laughs> I za te łapki i za komentarze miłe, bo już parę osób pisało, że fajne filmy, żeby nagrywać części i tak dalej. Dobra, Paulina kupuje tego Morgana, tego, jak on się nazywa, te maść jego tak fachowo.
Nie wiem.
<laughs> Dobra. Nie no, ja też nie wiem, więc...
On ma jakieś... Co jest?
No to co? Mi się ogólnie on niezbyt podoba, ale no jak Paulinie się podoba, no to niech kupuje, tak? Mi się Kary podoba, ten... Mi się wszystkie podobają. Ja mam tego, o tego. Moją gwiazdkę. Będziemy obie na Morganach nagrywać.
Wybierz imię. Może być Dark Kiss?
Mi się kojarzy z Dark Core, więc no nie za bardzo. Znaczy, no jak chcesz.
Dark Kiss. Jest Dark Kiss.
Okej. Będzie mi się kojarzyć z Dark Core ten koń. Taki ciemny, taka ciemna strona mocy.
Myślę, to czarny.
Co? Nie lubicie mnie? A bo ta dziewczyna pisała wcześniej do nas, jakiego konia polecamy jej kupić. No ale my nie... No ja jej odpisałam, ale ona... Oki, nie lubisz mnie, papa. Płaczę, płaczę, płaczę. Dobra, przepraszam cię, Katrino.
Nie będzie to dziwnie wyglądać jak Dark i Darky i potem znowu K Kiss?
Nie, chyba.
Czy Dark Love?
Dark
Czy Dark Love?
Love chyba prędzej. Tak, ta rozkmina nad imieniem. <laughs> Ja tam daję byle jakie i jakoś mi...
Co lepsze, Dark Kiss czy Dark Love?
Love. Ja na przykład mam Ice Winę.
Czarna miłość.
Nie, czarny to jest...
Ciemna miłość?
Jaka?
Jezu.
Nie czarna.
Ciemna miłość.
Ciemna. Dark to ciemny?
Ciemna mówię.
No dark to ciemny?
No, chyba. Chyba tak. Znaczy nie wiem, bo jak jest czarny?
Sonia, kupujesz tego.
Nie wiem, <laughs> nie pamiętam.
Tak, ten angielski nasz. Dobra, kupuj go. Później się jakoś...
Taki no life. Jest, nie wiem jak jest czarny.
<laughs> Czarny to...
Black jest czarny.
No tak, black jest...
A dark to jest ciemny.
Okej, dobra, kupujesz czy nie? Kupuj go.
Mhm. Dark Love?
Aha, dawaj, zatwierdzaj. Katrina, tak, Sonia.
Ojeju, gratulujemy nowego konia.
Print
Twój nowy boski koń zostanie dostarczony do twojej stajni.
Print screen, dawaj, dawaj print screena teraz.
Będziesz go mogła odebrać jego boski.
Zrobiłaś print screena?
Co?
Jest, no widzisz, a widzicie, ona mi w ogóle nie słucha.
Ojeju, powodzenia z nowym...
Ona mi przerywa.
Nie przerywaj mi!
Nie słucha mnie. Mówiłam ci, żebyś zrobiła...
Ty mi przerywasz!
No chyba nie, ja mówiłam ci, żebyś zrobiła print screena, a ty... Oh, dobra.
Po co?
Na pamiątkę. Ojcz. Dobra, teraz dawaj do Morland, ty jedź i weź tego konia. Ubierz. Weź tego konia. Wejdź na konia.
Ojeju, jego tam nie ma.
Jak to nie ma? W stajni nie ma?
Jak ja go kupiłam, to jego tam nie ma.
Musi tam być, czekaj, ja już jadę do Mor. I czekamy na wyjście efektowne Pauli ze stajni.
O Jezu, jesteś tutaj, malutki.
Malutki, malutki, malutki. <laughs> Jest.
<laughs> A ja na pewno dobrze zrobiłam, że go kupiłam.
Nie wiem, twój wybór.
Dobrze.
Czekam na twoje piękne chwilowe, znaczy wyjście ze stajni.
Tak, bo jest piękny.
Tyle osób się zebrało przed stajnią, żeby <laughs> ciebie zobaczyć. Dobra, wyłączę czat.
Zaraz na nim wyjadę.
No, ubierz, wiesz, jakiś ładny strój i tak dalej.
Jeju.
Ile masz teraz hajsu? Bo ja mam 149. Słyszysz?
36.
<laughs> Taka bogata.
Czekaj, zobaczę, ile mam tych.
<laughs> Szybkości zapewne mało.
Ile ma szybkości. 8!
Ono to nawet...
8.
O, jest!
Ojeju.
Jej! <laughs> Jak ładnie! Ej, bez kitu. Jaki on jest ładny. Myślałam, że jest brzydszy.
No widzisz?
Ej! Ale my razem ładnie wyglądamy. O ja, jesteśmy w koszulach.
Moja czarna piękność. Moja czarna miłość.
Jesteśmy też w koszulach. Ojej.
Źle to zrobiłam. Co to?
Ja.
Jezu, on jest taki piękny, ja nie mogę.
One mają takie ładne animacje. Jak my ładnie razem wyglądamy.
No.
Ty też jesteś w koszuli, ja też.
Ja czekałam na ten dzień, nie powiem wam ile.
Ale śliczny. Jak go nazwiesz?
Czekaj, no ja ma Dark Love, ale tak przezwisko.
Aha.
Dafne.
Dafne, okej. Dafne i Gwiazdka. Będziemy nagrywać na Dafne i na Gwiazdce. Jezu, jak ty fajnie wyglądasz na nim.
Dafne to mój ulubiony koń ze stajni, pozdrawiamy stajnię.
<laughs> <laughs> Dawaj teraz po Calavetti. Przejażdżka.
Czekaj, ja pokazuję. Choćby na plac Cavaletti.
No ja już tu jestem. O, widzę cię, jak jedziesz sobie.
Ojej, jak to pięknie wygląda.
Ja wiem.
Teraz będę trenować.
Lubię tą
Taki stępik.
dawaj po Calavetti. <laughs> No ładny ten koń jest.
Jezu, jestem taka podjarana tym koniem.
Tak, krzycz z radości. <laughs>
<laughs> Ale tak inaczej niż na startowcu.
No, inaczej. Dobrze, że zrobiłaś, że kupiłaś Morgana, a nie Szweda, bo Szwedy nie mają animacji.
Ale kupię sobie go potem.
Ale ja się cieszę, że masz Morgana. <laughs> Jeju, będzie fajnie, bo będziemy razem ładnie wyglądały.
Teraz galop. Jezu, nie mogę uwierzyć, jak one pięknie galopują.
No nie? Te ogony im się tak machają ślicznie. Ojej.
One są piękne. Te nóżki.
<laughs> Zgrabne. <laughs> Słyszę się. Oh my gosh. Oj.
Nawet mi to nie przeszkadza, że jest wolny. Ale będzie szybki. Będziemy wygrywać zawody.
Tak, oczywiście wstążka.
Paulina and Daphne.
<laughs> Dobra.
Czekaj, pokażę, jak skaczę. Ej, ale szybko nawet.
Jebut. O, jak to ładnie.
Ej, patrz. Skaczę.
<laughs>
Ej, ale nawet szybko. Albo inaczej, mi się wydaje może.
Ojejku.
Nie no, kurde, on jeździ jak moje startowce. Ej, on jeździ tak jak mój duński teraz.
No, a wyobraź sobie 28 szybkości na nim. Będzie śmigał niczym Pendolino. Tak, moje ulubione powodzenie. <laughs> Powodzenie, powiedzenie.
Ha, tylko całujemy szyję. Moja postać całuje szyję.
Pia Yellow Street. Pozdrawiamy.
Dobra, chodź, jedziemy na coś.
Pierwszy level. Dobra.
Jak ja kocham moją Dafinkę.
Poczekaj, ustaw się. Zrobię cięcie teraz, bo już 10 minut darmowego nagrywania niedługo minie, więc zaraz dogramy drugą część, więc na razie. Okej, już jesteśmy. 10 minut darmowego nagrywania. Ja podobno mam takie lagi, Paulina mi wysłała screeny, to aż normalnie strach się bać. Później wam je wkleję. Dobra. To teraz wam pokażemy. No jedziemy, chodź dalej. Ja już jestem prawie na wyrzutni.
Jak to? Przecież stoisz cały czas koło mnie.
<laughs> Nie. <laughs> Widzicie, takie lagi, że... Dobra, wytłumaczę wam.
O, teraz znowu tutaj. Cały czas tam.
Nie wiem, czy znacie tą wyrzutnię. Jest też w Forcy Pinta, kiedy się nagramy, ale na razie nagramy tą. Nie widziałam jej na YouTube, więc... Dobra, musimy wejść na tą skałkę taką, tą... Trzeba wskoczyć. Oczywiście to nie jest takie proste. Ale cierpliwości...
To jest w ogóle proste.
Czekaj, tu było jakieś wejście prostsze. Kurde.
Jezu!
Nienawidzę, jak tak haczę. Masakra jest. Jakoś tędy chyba kiedyś wchodziłam. Pamiętam. No tutaj, tutaj. O, dobra, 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 dobra. Stój! No.
Gdzie to się skacze?
Z tamtej, z drugiej strony. Z tamtej, z drugiej.
Jakby tego się dało.
Da się, poczekaj. Przynajmniej ja pokażę. Chyba za daleko. Jezu. Tak, nasza nieogarniętość jest po prostu masakra. Masakryczna. Oj, bez kicu, dobra. Tędy jakoś. Którędy ja wskakiwałam? Tędy, no nie? Nie. Ej, no.
Jest!
Wskoczyłaś?
Jeszcze nie udało mi się wskoczyć, ale zaraz.
O, tędy.
A! Jestem, jestem! Nie, jednak spadłam.
A ja jestem... Aha. I dobra, jesteśmy...
Bo ja też byłam, ale zjechałam.
No to tak, musisz X nacisnąć, więc tak, wskakujemy tutaj.
No, jakby nie wiedziała.
<laughs> Zostawiamy konia. I lecimy dalej. I lecimy aż do tego krzaczka.
Czekaj na mnie.
Ale jedna rada, żeby koń wam się nie wykrwawił, jak ja to mówię, to musicie szybko wziąć podwózkę, bo no szkoda konia. I teraz patrzycie se w niebo. What the fuck? Widzieliście to?
Co to było?
I znowu tam stoi. Ale widzieliście, jak tutaj przyleciał tędy?
Ej, gdzie trzeba iść?
I idziesz i patrz, idziesz aż tam. Aż do tego krzaczka. Do tego. Albo nie, no coś...
Tego?
No tak około tego. Co słyszę?
Jezu!
<laughs> O, widzę twojego konia.
Jak mój biedny koniś.
Też tam stoi, widzę. Ej, no teraz tam na niego nie wsiądziemy.
Ej, jakie ty masz lagi?
Serio? Ja nie mam lagów.
No, ty stoisz normalnie na koniu u mnie.
Serio?
Oh my gosh.
No!
No mówię, Paulina mi screeny wysłała, to normalnie się za głowę złapałam. Przecież ja nie mam takich lagów. <laughs> U mnie w grze nie ma aż tak bardzo, a u niej to...
Mój koń jest skałem.
<laughs> Mój zapewne też w takim razie. Jak ty tam...
Ej, jak tu? Ja nie mogę tu teraz wejść.
No właśnie, ja też, bo tam trzeba wskoczyć, a my przecież nie mamy możliwości skoku na postaci.
Dobra, ja biorę podwózkę do Moorland.
Więc to będzie powoli koniec tego odcinka.
Tak działa wyrzutnia na farmie Steve.
Właśnie, tak, wyrzutnia na farmie Steve'a. Jest jeszcze parę tych wyrzutni, bo wyrzutnie są tam, gdzie są takie te skały, takie niedopracowane. Tam są wszędzie wyrzutnie. To pamiętajcie sobie. Więc jest w Forcie Pinta, to też pewnie...
Wzięłam już podwózkę.
O, ja też. No, mój biedny...
Słyszę siebie.
Moja biedna gwiazdka. Już wszystko dobrze. Dobra, to spotkajmy się w Moorland. Ja tam do ciebie jadę. Już powoli. <clears throat> Stajnia Moorland, gdzie to jest? Tutaj. Słyszę się. <laughs>
Ja siebie też.
Pogłośniłam głośniki, żeby i ciebie, i mnie było dobrze słychać. <clears throat> Tak, a teraz filmik się wrzuca. Ten, co, no w tym momencie. O, widzę cię, dobra. Stój gdzieś, bo ty mnie zapewne nie widzisz, dobrze. Stój! Stój! Paulina. Paulina, no. Widzicie, ja do niej mówię, ona mnie olewa.
Stoję koło podwózki.
Ona mnie olewa po prostu. Ja nie mogę z nią, psychicznie i fizycznie. Stój!
To stoi na podwózce. Na tym.
Widzę, stój gdzieś, wyjdź z tej podwózki.
Czemu? Tutaj jest fajnie.
Dobra, zakończymy na podwózce. Niech ci będzie. No. <laughs> Paulina. Dobra, niech będzie tutaj. Jezu, słyszę się. Okej, dobra. Więc to na tyle. Dziękujemy za wszystkie...
Ale twój koń tańczy.
<laughs> Serio? Dobra.
No, bo mu tak łapy chodzą. Tak, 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 tak.
Dobra. Koniec tego wszystkiego dobrego.
Jakby tańczył.
Dziękujemy za oglądanie. Subkujcie, łapkujcie, komentujcie. Mamy teraz 21 subskrypcji. Mówcie swoim znajomym, żeby było jak najwięcej. I pamiętajcie o tym specjalnym odcinku na 50 subskrypcji, czyli na pierwszy odcinek o gwiazdkach albo na ściszę trochę ciebie, albo o gwiazdkach, albo o tych ukrytych miejscach. Więc to na tyle. Cześć! Paulina, pożegnaj się.
Hej.
Cześć!